Elo mordy i wariaty, ja nazywam się nesguide2 i zapraszam was do mojego Let's Play Swamp Attack 1. Teraz będziemy walczyć z jeżami, tak jak to miało miejsce w poprzednim odcinku. Wszystko poplanowane. <clears throat> No dobrze. <clears throat> To teraz zobaczymy, co tu jeszcze mogę. Dobra. Kupimy sobie akumulatorek. Na jeże może się przyda. Wypad z jeżem. Jeż. Eksplodujący jeż. Odporny na gazy. Czyli piernięcia pewnie na niego nie zadziałają. O kurde, 5 strzałów, żeby go posłać do piachu. O, dwie piranie za jednym zamachem, brawo. Multikillek. Okej. I udało się. Mamy następnego. Jeszcze więcej piranii. Dobra. Okej. Najpierw dynamitkiem. Dobra, dynamit daje sobie radę. Myślałem, że trzech naraz dam radę dynamitu. Ale mogłem ich jeszcze bardziej osłabić. Dobra, piranie niech się rażą. O kurde, to bym musiał dwa akumulatory użyć na te jeże. Dobra, lecimy. Ciśniemy te sukinkotki. O! O kurde, chyba mnie zranił. Dobra, tu użyjemy tego. Dobra. Ciśniemy was z Uzi. 5620 monet. Dobra, odkupić sobie trzeba magazynek każdej broni. Dwa dynamitki. Okej. Kolce niedługo. No nie. Powrót szczurów. Tym razem one są z hełmami. Jak ja nigdy nie cierpię tych szczurów. No nie, jest ich jeszcze więcej. Brawo.
O, zapomniałem, że to na krótki dystans tylko. A dobra, trochę z tego się postrzelało. Brawo, piranie do piachu. Dobra, udało się. Więcej komarów, ale komary są bardzo słabe na strzelbę. Dobra. Ładuj, ładuj, ładuj. Czuję, że zaraz będzie kolejna fala. O, teraz będą bez tych hełmów, to mogę sobie ścisnąć ich z tego. Dobra, pirania idą do piachu. Ale jak ładnie ścisnąłem te cholery. Teraz zmiana broni. Dobra, darmowy magazynek. 5400. Ale Uzi jest najtańszą bronią. No i teraz jak przejdę ten UFO level, <clears throat> to będę już miał kolce. Dzień sądu. Bobry. A użyję kwaśnego deszczu, niech ich trochę pomorduję to. Bo ja będę musiał walczyć ze wszystkimi tymi skurczybykami naraz. Aha. Małe bobry. Błagam. Dobra. Coś dużego myślałem, że będzie. Dobra, pozbyliśmy się tych much. Mogę znów rzucać? Pyk. Mnóstwo znowu tych przeciwników zaraz będzie. Bo już końcówka fali. Dobra, teraz trochę z tego ponawalamy. Na jeże muszę uważać, bo one wybuchają, jak nas dotkną.
O, jest! Odblokowaliśmy kolce! I one jako jedyne będą ranić przeciwników i jednocześnie będą nas chronić. Jeśli przeciwnik będzie blisko nas domu i będzie nas atakował, to jeszcze on będzie obrywał lekkie obrażenia. Dobra. Mam kasę. 5 koła. O, zabrakło mi troszeczkę na pierwszy upgrade. UFO level, tu coś muszę sobie zostawić. Dobra. Bez tych pukawek się odbędzie. Niech będzie akumulator i to. Przyda mi się. Niewyjaśnione latające dyski. Dobra, zabrali mi tylko akumulator i to. A zaraz będę sobie sam zbierał. 50-50. Zobaczymy, co mi będzie się losowało za każdym razem. Teraz kwaśny deszcz. A na piranie słabo to działa. No dopiero co kupiłem kolce. Więc nie oczekuję jakiejś rewelki. O, nie zdążyłem. Dobra. Dobra. Likwidujemy boberki. A niech se zdychają. Kwaśny deszcz robi to za mnie. Okej. Dobra, mam trochę więcej akumulatorów, to zaraz się porzuca. Jeden tu i jeden blisko domu. Ze względów na te cholerne piranie. No i dobra, skończyliśmy poziom. Dostaję 4360 monet. I na dzień dobry. Aha, kwaśny deszcz zaupgrade'owałem niechcący. Trudno. Najwyżej następną kasę szybko uzbieramy. Ale kwaśny deszcz będzie przydatny, przyda mi się. No to na dzień dobry. Lodówka. To. Dobra. Dobra, niech tak już zostanie. Niedługo będę miał zaraz nową broń. O, już będzie. Po prostu się rozgrzewam.
Oto menda. A masz, ty wstrętny piranio. Dobra. Kwaśny deszcz się leje. To pomożemy mu trochę. Tam, gdzie tamtych nie zabija. Tylko dlatego, że na ryby to słabo działa. Pięknie, dwie za jednym zamachem. Mnóstwo krokodyli. Mógłbym... A mam pomysł. I ciach. Niech akumulator ich Tak pięknie. No akumulator pięknie zadaje obrażenia. Dobra. Ciach, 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 ciach. Jak pięknie. Przegoniłem to stado tych krokodyli. Dobra. Znowu. Stado krokodyli. O, takie mniejsze na szczęście. Kurde, nie zebrałem tej kaczki. Dobra. Miotacz ognia odblokowany. Podpala potwory na masywną skalę. To może być alternatywa właśnie koktajli mołotowej. Ale niestety koszt upgrade'u miotacza ognia pierwszy to jest 15 tysięcy. Na niego się długo zbiera, a ulepszenia. Na początku on naprawdę zadaje kiepskie obrażenia. No będzie można go przetestować niedługo w praktyce, ale najpierw zobaczymy, czy mi starczy na kolce. Tak. Dobra, kolce mamy. Jest poziom 17. Wściekły bubr. No, ciekawy poziomek. Dawaj, dawaj. Niech one zdychają szybciej, te futrzaki. O, dobra, akumulator zrobił za mnie resztę. Oho. Coś grubego chyba będzie. Coś grubego. I wykrakałem wielki bubr. Tylko po... A.
Dobra. Dobra, pozbędziemy się najpierw tej muchy. A, niech to. Dobra, mamy ją z głowy. I płoń, ty wściekły bobrze. Naprawdę, ten miotacz ognia jest do niczego. Dobra, dobiję cię chyba. O matko. Dobra, pierwszy bóbr poszedł do piachu. Następny wielki bóbr, apokalipsa bobrów normalnie. Dobra, nie będę się pierniczył. Kwaśny deszcz i do boju! A płońcie wy cholerne bobry. Przeładuj. I jeszcze jeden kwaśny deszcz. Zwiększymy zasięg. Co? O. O, jak fajnie beknął. Wyczuwam bossa. No. Dostałem kupę akumulatorów, mołotowej koktajli i mam znowu maksymalną liczbę lodóweczek. Za ten poziomek dostaję 9320 monet. Przydałoby się tak, pokupować trochę tej amunicji. Kwaśnego deszczu by mi się też trochę przydało na tą królową. Bo tu teraz komarzyca będzie. God damn it. Zabrakło mi trochę. No, wielki komar. Ciekawe, po ile są miny. O, tylko 50 tysięcy. Odblokowywane tylko za pomocą monet. To mógłbym spróbować sobie odblokować. Okej, no to jedziemy. Zaraz zobaczymy. To mam. To najpotrzebniejsze rzeczy mam. Miotacz ognia jest. Najwyżej się będę pomagał ze kwaśnym deszczem. Królowa komarów. Doskonale. Najwyżej będę sobie ratował się kwaśnym deszczem. Na początek trochę podgonimy jednym. Tak. Jezu, tu za chwilę te komary. Dobra, kuzynie Roy, rób robotę. Bo ja muszę się poładować. No, dawaj, dawaj. Tylko poradzić se z komarami, jesteś dobry w tym. Dobra, oszczędzać amunicję. I... Dobra, podleczony. Jest! Królowa komarów! I dawaj, palimy to cholerstwo! Reload! I jeszcze mołotówką!
Gotowe. Gratulacje! Co dostanę? Kaczkę. Uleczenie. 6 razy kwaśny deszcz. O, papryczki nie dostanę? A nie, jednak dostanę. Dobra. Za to wszystko 9200 monet. I brawo! Trzeci epizod odblokowany i kolejny boss będzie już na nas czekał w kolejnym odcinku. No chyba, że się udało zregenerować jeden pasek energii. No i proszę, epizod trzeci mamy otwarty. Aha. Czyli tak, poszło sporo tego. Trzeba poodkupować. Jedna mołotówka poszła. A kilka kwaśnych deszczów co dostałem, to i tak jestem do przodu. Nie, upgrade dynamitu? A bo ja wiem. Bardziej myślałem, żeby sobie odblokować te miny, ale zanim bym się namęczył, to o, to chyba bardziej znowu pójdę w kolce albo w metal, bo metal niedługo będzie dostępny, jak będziemy grali następnym razem. No to tak, ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Zagrajmy w Swamp Attack 1. Cześć!